Siemanko, z tej strony Zyniu, dzisiaj jest mój trzeci odcinek. Nie pisaliście mi zbytnio, co mam oglądać i yy, nagrywać, przepraszam, <clears throat> i tak dalej, więc postanowiłem nagrać G T A pięć na P S cztery. No, po prostu zaczynamy. No i postanowiłem, postanowiłem wam dzisiaj pokazać y, auta, jakie mam i no, zrobimy niespodziankę i spróbujemy się jak najdłużej utrzymać. Dobra, to nie będę przedłużał, zaczynamy. Okej. I przepraszam też za tą długą przerwę, ale jak wiecie, rok szkolny się zaczął i nie, nie miałem za bardzo czasu. To jest, ja nazywam, to jest moja pierwsza fura, nazywam ją, <laughs> no, nazywam ją Mustang G T według mnie, ale no, to jest początkowe auto Franklina. Tylko bardzo stuningowałem. Yy, możemy też tak jeździć. Teraz zobaczcie, jak jeździ. Mogę przełączać też na tryb pierwszoosobowy, także możecie mi powiedzieć, czy chcecie, żebym grał na trybie pierwszoosobowym. No. To się mówi, wszystko możecie mi powiedzieć. Ała. Dobra, to teraz odstawimy to auto. Możemy też zrobić serię na przykład z tuningowania jakichś samochodów. Ale no, zależy to od was. Tak się parkuje profesjonalnie samochód. Dokładnie tak. No, tak się wysiada w samochodu. Dobra. Także to jest też moja druga fura. Nazywam ją Rolls Royce, ale no to jest y, Super Diamond. Czy, no, pos-, pojazd po prostu który z serii Diamondów. Nazywam go Rolls Royce'em, podoba mi się bardzo ten pojazd, ponieważ jest bardzo wytrzymały i w miarę szybki, ale jak widzicie, jak się dobrze przydzwoni, no to nie jest wytrzymały.
Dobra. A mamy tam jakąś misję.
Baby, what are you doing? Neighbors are gonna see this.
Widzę.
You're always at that fucking golf.
Pomożemy tym gościom.
You know I've got a competition coming up. Look, can't we talk about this inside? That's it. Walk away like you always do. Hey, you! Listen, can you give me a ride? My wife's gone crazy. I'll throw some dollars your way.
All right, man, I gotta find some wheels first, dog.
Okay, I'll wait here and take a good long look at my life strewn all over the front yard.
Dobra, więc tak. Nie wiem, nie umiem im pomóc, tylko mnie nie hejtujcie.
Thanks, man. Just let me grab my favorite iron.
Pobawimy.
Just not getting that.
Aha.
What a mess. Really great wardrobe out for all to see. Whatever. I can't deal with it right now.
Dobra.
Can you drop me off at the golf club in Richmond? At least I know I'll be welcome there.
Dobra, za...
You just gonna leave your shit all over the driveway?
zawieziemy go tam, a potem pokażę wam resztę,
Yeah, I'm not giving her the satisfaction of cleaning that up. I'll go to the club, get a few drinks in me, and hope either her meds have kicked in or the gin is worn off by the time I get back.
resztę moich aut.
I appreciate you doing this, by the way. I, I know it's kind of a weird one. What's your name?
Franklin, man.
Good to meet you. I'm Casper.
Nauczamy się latać w Rolls Royce.
Oh, okay. What is that? It's um, Italian, Spanish?
Przewozimy prezydenta.
Pure wasp, I'm afraid. My sister's called Muffy, so I think I got off lightly.
To tak.
So what was that all about?
Jak widzicie, bardzo ciekawie się jeździ tym Rolls Royce'em.
Ah, just the usual psycho female stuff. She thinks I've got another woman on the side.
Ciekawe, czy dzisiaj będzie dobra jakość mikrofonu, bo jak wiem, w ostatnim filmie była dobra jakość.
And do you? That's not the point. She doesn't know that I have one. Okay, guy to guy now. I have a very strict code.
Nic nie trzeba było poprawiać.
Only on out-of-town trips, no real names, a dead trail.
No ale ciekawy jestem, jak będzie teraz.
If you just drop me off at the entrance here, that'd be great. Thanks again.
Dobra, zawiozłem gościa.
Hey, we should play golf sometime. Come by the club. I'm here most days.
O, super, osiemdziesiąt dolarów dostałem. Dobra, zapisz. Teraz wyjeżdż- wyjedziemy sobie bardzo profesjonalnie, mijając prezydenta przy, przy swoim boku, którego tu niestety nie ma, ale ćwiczymy jazdę z prezydentem. Dobra, więc udamy się teraz do naszego, mojego garażu.
Możecie też proponować, co mam nagrywać, pokazywać coś, nie wiem. Podsuńcie mi pomysł. Na sam koniec tego odcinka będzie taki plusik, że nie wiem, może coś będzie to dla was zaznaczyło, może nie. Dobra, ale zanim tam pojedziemy, to wpadnę się trochę uzbroić, bo po ostatniej akcji, jaką zrobiłem, to bardzo dużo broni mi
I need to get home and get drunk.
straciłem. Więc pójdę szybko kupić.
Here's what I like to see. Young man with an interest in the Second Amendment.
O Jezu, to szybciej. Najbardziej mi zależy na... No dobra. No w sumie się nie zapisało po ostatniej akcji, dobra.
You've racked up some more ammunition rewards points.
Kupię sobie też...
I don't keep a record of purchases.
Aha, jeszcze. Dobra, to też jest pełne, o dziwo. Ale dobra. Dobra.
Oh, look at you two together. What a lovely fucking couple.
Dobra. Ja teraz najlepszą kamizelkę i tyle. Wiem, że fajnie jeżdżę, ale ty już nie.
Hey, look out for fools like me. And look the fuck out.
Dobra, to teraz jedziemy zobaczyć moje następne fury. Jak chcecie, to mogę... W następnym odcinku mogę wam pokazać, jakie mam samoloty. No i helikoptery też. Według mnie naj, no, najlepsze, jakie mogą być w grze. Też nie, helikopter jeden z moich nie jest najlepszy, ale nie chciało mi się całej kasy wydawać, więc kupiłem sobie tani helikopter po to, żeby po prostu leta, latał.
Man, you hit.
No, źle pojechałem, jak to zwykle, ale ważne jest to, że prezydent jest bardzo z naszej komfortowej jazdy zadowolony. Więc nie miejcie mi za złe, że no.
In only inch.
Dobra, jesteśmy już na miejscu. Prawie. Ale drifci ten pojazd prezydenta, jak widzicie, jest nienaruszony z tyłu, a z przodu to tam jak kto woli. Według mnie nie. Haha.
You gotta watch out, fool.
O nie, musiała mnie policja gonić. Dobra. Odstawimy prezydenta do jego garażu. No. To jest według mnie T dwadzieścia, to jest T, T dwadzieścia i według mnie to jest naj, naj, najszybszy samochód, jaki jest w G T A. Przejedziemy się króciutko i wam pokażę. Nieważne, że nas policja goni. Popatrzcie. I zwróćcie uwagę też na tylny bagażnik. Popatrzcie, jak się, jak jeżeli hamujemy, e, tylko hamujemy w dużych prędkościach oczywiście. Rozpędzę się i popatrzcie na bagażnik. Spoiler się otwiera. Dobra. I ostatnie auto bardzo mi się podoba. Pagani, co, Pagani Wac, Wak, Wacca. Bardzo mi się podoba. Jeździ bardzo szybko. To znaczy ma taki spóźniony zapłon na początku. Hamuje bardzo dobrze, jeździ. Polecam to auto. Tanie, szybkie, dobre do wyścigów.
Slick wheel work.
Aczkolwiek wadę, aczkolwiek wadę ma taką, że bardzo po, startuje powoli. Po prostu nie od razu, tylko... Dobra. Dobra, sami wyjdziemy. Dobra. <laughs> Mam teraz pomysł taki, że mnie po prostu nie rozpoznają. Albo nie. Nie rozpoznają mnie na pewno. Eee, panie, nie awanturuj się pan, tylko...
E, po prostu nie będziemy tracić czasu. Idziemy. Oj, panie. Ukradniemy sobie kasę, jak widzicie, ty mi nie idzie, więc pokażę wam, jak typową kasę otworzyć. Jak widzicie, kulę wystarczy wycelować tutaj. Oczywiście nie zawsze. O, dobra. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie subskrypcję, lajka i oczywiście oglądajcie mnie. No. I to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. I, i zosta- powiedzcie w komentarzu, czy jakość mikrofonu była dobra. Cześć.